Twoje skiny ci się nie podobają i koledzy się z ciebie śmieją? Wbijaj szybko na PirateSwap, wymień swoje aktualne skiny lub z kodem LIN dostań trzydzieści pięć procent na zakup nowej kosy, rękawiczek czy skinów. Serdecznie zapraszam. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony LiN i w kolejnym odcinku jesteśmy sobie na CaseHug, kodzik LIN dwadzieścia procent wpłaty, cztery darmowe złocisze i widzu mój kochany, e, coś tu było, coś tu było. Halo, konkursy, nie chcę się załadować po raz trzydziesty ósmy. Twoje giveawaye mam. E, Gucci Clore nadal do wygrania. Wczoraj terasu sobie zgarnąłem rękawiczki, G Z-ki, bardzo ładnie te skinki tutaj powpadały. Niedługo dodam wam standardowo coś nowego. No i oczywiście lecimy sobie na start z free case'ami. Łapka, komentarz, subek z dzwoneczkiem, standardowo skinek za dziesięć piętnaście złotych do zgarnięcia. E, I zapraszam was na Discorda, bo na Discordzie zawsze informacja o nowym filmie, więc serdecznie was tam zapraszam. E, I dwa filmy również dziennie się pojawiają, więc dwa konkursy z darmowych skrzyneczek na CaseHugu. Coś się tutaj uda zbierać więcej? Chyba ta. Myszka się zeslowowała, już jest git, a jednak nie jest git. E, dobra, dyszkę dozbieramy, nie dozbieramy, jak już na Emeraldzie jesteśmy, to platyna by musiała tutaj top drop dać, to, to, to raczej nie. Lecimy jeszcze kolejną skrzyneczkę Goldzik, no załusik za dwadzieścia siedem złotych chociaż. To co w sumie dobrze jak na tamtą skrzynkę, siedemdziesiąt dwa grosze z ostatnim. Dobra, dziewięć sześćset, e, dziewięćset osiemdziesiąt jeden tysięcy punktów jest jeszcze, to jest w sumie na tą jedną skrzyneczkę Chinatown. Dobra, kliknę. A, gloczek za siedemnaście. A gdyby tutaj dało tak lepiej, to, to, to by było ta, ta dyszka, byłaby. Dobra, dzisiaj na klasyku dodajemy skrzynki. Wlatuję sobie od razu w pięć royali, e, pięć holy wrzucę. I coś w sumie na Jokerze też dorzucę, ale coś z tych tutaj tańszych case'ów. I samo pięć tak o wleci. Czy coś jeszcze chcę? pięć cyrkusów i jedna najdroższa skrzynka. Zmieści się w budżecie, jak najbardziej, na dziesięć procent. osiem dwieście, no to kurczę, też może dorzucę jednak tych y, najdroższych. Jednak nie dorzucę, bo to, to przekroczy budżet. Cyrkusa jednego, jednego Royala i, i, i tego już nie dorzucę, no to tak to jest idealnie. Dobra, ale dzisiaj bez kombinowania jakieś dwa na dwa. Dzisiaj tu się wojuje z jednym botem i to nawet z ciekawym, bo botem Nitro. I zaczynamy. Bajonecik Damascus Steel na start ze skrzynki za czwórkę to jest nic. X-Rayek tym razem za jedenaście już tej skrzynki to jest nawet dobry drop. Więc e, zaczynamy z przewagą. Zaczynamy z przewagą. Bajonecik kolejny Butterfly za czwórkę. W ogóle ten Butterfly Field Tested wczoraj był za trzy siedemset chyba. Znowu coś podlatuje do góry. E, ten Butterfly jest mega fajną budżetową opcją aktualnie. E, z tych Butterfly. E, jak ktoś by chciał, to polecam sobie go sprzątnąć, bo mi się wydaje, że on jeszcze tam do góry podleci trochę. Ale to taka, wiecie, moja opinia tutaj, bo on jest ładny. W stanie field test jest nawet nie aż tak obśrubany.
A za czwórkę takiego Butterfly'a on był pewnie tam chyba w okolicach ósemki wcześniej, więc spoko opcja. A łupka, łupka. dziewiętnaście do dziesięciu, bitwa za dziewięćdziesiąt. No chwilowo nic nie daje, no teraz i samą dwójki bym musiał coś posypać. Sypią, sypią, tylko nie po tej stronie, co powinny. Albo Howlito, albo M dziewięć Slaughter. Warta właśnie praktycznie nic jak na tą skrzynkę. trzy tysiące, skrzynka, czwórka wpada. Da to coś jeszcze? To jest chwilowo połowa ponad skrzynek. A my mamy remis na dziewiętnastu koła, więc no grubo bym powiedział. No teraz to przewaga. Nie no, to jest remis, widzowie, nie oszukujmy. Ostatnia skrzynka, znaczy z tych Isamu. I wchodzimy sobie w zabawę cyrkusową. dwa, cztery, sześć skrzynek to jest trzydzieści, czterdzieści pięć tysięcy, czyli no dobra, teraz jesteśmy równo w połowie budżetowej. Okej. No musi u nas wpaść Howl lepszy. M dziewięć Marble Fade, ona coś tam nadrabia. Jakiś Howl, jakiś Sapphire, jakaś Dealorka z tych case'ów, no let's go. pięć trzysta. trzydzieści do pięćdziesięciu trzech. Gloczek, to jest nic nie warte. Eee, no jeden procent wartości dostaliśmy. Flip Knife dwa siedemset. No bez korony to ja mogę tutaj wyjść dosłownie. No, ostatnia skrzyneczka da? Da coś po lewej? Talonik. I Howlita po prawej. G G. To wiecie co? Co jest ciekawe? To ledwo zwróciło battle. Ledwo, dosłownie, ledwo zwróciło battle. Słabo, mega słabo. Spider Shopa otworzę. Spider Shota, nie shop. trzysta czterdzieści pięć złotych. Szczerze? Spoko. Dla widza dorzucę. Od najniższej wpłaty dychy. Jak już coś ma dzisiaj być, to chociaż dla widza. Macie kałaszka od dzisiaj, macie gucika. Powodzenia, widzimy się jeszcze jednym filmie dzisiaj. Strzała.